Nie ma tu co gadać, nie ma tu co gdybać, my goście idziemy, co by wam pośpiewać. Goście, posłuchajcie, ja jestem uparty, proszę się nie gniewać, bo to będą żarty. Panowie kelnerzy tupet wielki mają, niechże do nas tortem, niechże już wjeżdżają. Kapela przygrywa dobrze mi jak w niebie, ja zapraszam młodych, zapraszam do siebie. No i państwo młodzi, teraz to już wiecie, ładnie oj torcika, ładnie pokroicie. Kapela przegrywa, drużba wam tu śpiewa, niech lecą nam ognie wysoko do nieba. O! Posłuchajcie proszę, w takim jednym słowie, mamy tutaj ognie to widowiskowe. Nasza pani młoda niech mnie nie unika, jak ognie opadną, pokroi torcika. Hej, opa! Posłuchajcie proszę, co wam drużba powie, tnijcie razem równo, tnijcie po połowie. Patrzę na młodego, drużba jest łaskawy, lecz w krojeniu tortu to ty nimoż wprawy. Słuchajcie, panowie, posłuchajcie, panie, ciekawe, jak jemu to pójdzie wkładanie. Patrzę na młodego, jest zadowolony, widać, że składaniem pieron jest wprawiony. Dziękuję. Posłuchaj, ślicznotko, posłuchaj ty tego, weź troszkę na łyżkę i pokarm młodego. Patrzę na młodego, on pośladki tuli, więcej mu nie dawaj, bo młodego boli. Zaśpiewam ja głośno, ja w błocie nie tonę, pokarm panie młody, proszę swoją żonę. A!
Oj, dobrze by było, byś smak pamiętała i takie to torty chłopom wypiekała. Niech moje śpiewanie nigdy nie zaginie, niech wam życie słodkie jak ten tort upłynie. Niech się już na drużbę tutaj nigdy nie złości. Młodzi torta zjedli, więc pora na gości. Panowie kelnerzy tupet wielki mają, niechże już torcikiem od nas wyjeżdżają. Drużba wszystkim mówi i głośno ogłasza, wszystkich do stolików oj teraz zapraszam. Jakżem leciał na wesele, bez kapusty, bez torbiele i katary wiedzą, a potem diabli wiedzą, i katary wiedzą, a potem diabli wiedzą. Hej, wesele! Do karty zaleciałem do karczmecka, a tam są dwa weseliska, no to se wywiją, gorzołeczkę popiją, no to se wywiją, gorzołeczkę popiją. A nad ranem nie ma rady, trzeba wracać do swej baby, baba w progu stoi i kija na mnie stroi, baba w progu stoi i kija na mnie stroi. Hej, hej, hej! Oj, ty żmijo jadowita, jak się chłopa popielita, to ty gorzoły, nalął se chłop do poły, to ty gorzoły, nalął se chłop do poły. Zebrał dziecka, zebrał chałupę, zwalił, piec rozwalił, do karczmy się wrócił. Karczmareczkę obrócił, do karczmy się wrócił, do Woreczkę obrócił. Hej, wesele! Opa, hej! Hej! Idę bliżej, ja nie piję, jak się dzisiaj pani żyje, pani się tu śmieje, drużba pani poleje, pani się tu śmieje, drużba pani poleje. Sprawa czysta, sprawa licha, napisze się tu kielicha, co ci drużba powie. Wypij to młodych zdrowie, co ci drużba powie. No wypij to młodych zdrowie. Drodzy Państwo, zapomnieliście czy nie? Jaki był obiad? Dobry? Ja nie słyszę, jaki był obiad? Wesele? Po takim obiedzie. Wesele! Wesele!
Dawid, jak to się robi?
Droga pani i ty drogi panie, chciałbym wam powiedzieć jedno krótkie zdanie. Pamiętaj se, chłopie, byś żony nie bijał, bo się nie wychował, ani nie przewijał. Oj, szanuj ślicznotko ty męża swojego, bo dostałaś przecież chłopa porządnego. Gości nam przybyło przecież tutaj wielu. Witam ja, Leonka, na waszym weselu. Naszym państwu młodym słonko niechaj świeci. Życzymy wam większej do gromadki dzieci. A już przy kolejnym, jak młody nie może, dzwonisz do Biberka, on tobie pomoże. Życzymy, życzymy, tutaj to się chwali, byście oj od siebie nie pouciekali.